When we were younger, we thought everyone was on our side. Then we grew a little and romanticized the time I saw flowers in your hair.
W dzisiejszym dniu w Gimnazjum Językowym odbywa się Dzień Sportu organizowany w ramach zbliżającego się Dnia Dziecka. Zobaczmy, jak bawią się gimnazjaliści.
So then we grew a little and knew a lot. And now we demonstrated it to the cops and all the things we said. We were selfish.
Czy podoba Ci się Dzień Sportu zorganizowany właśnie dla Was, gimnazjalistów?
Tak, bardzo mi się podoba, zwłaszcza że tutaj miło spędzamy czas. No, gramy sobie, później będą jakieś kiełbaski, jakieś inne zabawy są też przewidziane i ogólnie jest bardzo sympatycznie.
A brałeś udział w jakichś rozgrywkach już może?
Nie, później będę brać.
Kosztowałeś swoje kiełbaski?
Jeszcze nie, właśnie teraz idę jej wypróbować, mam nadzieję, że będzie dobra.
Okej, dziękuję Ci bardzo. Tutaj, tutaj. Już? Słuchajcie, jak Dzień Sportu? Podoba się Wam?
Podoba się, czekamy właśnie na grę w kosza.
A Ty już grałeś, czy też czekasz na grę?
Czekam na grę w siatkówkę.
A próbowaliście już swojej świetnej kiełbasy, która właśnie się piecze?
Nie, jeszcze nie próbowaliśmy, dopiero teraz się dowiedziałam, że jest.
Aha.
So be in my eyes.
Jak Wam się podoba dzisiejszy Dzień Sportu zorganizowany właśnie dla Was, dla gimnazjalistów?
No, uważam, że to bardzo dobry pomysł, bo nie musimy siedzieć na lekcjach i jest coś innego. Robimy dużego twistera, grilla, jakieś zawody, więc ogólnie jestem na tak.
A smakowałaś już kiełbasy, która się tam piecze?
Nie, nie jadam kiełbasy.
A brałyście w czymś udział? Bo widzę, że mamy tutaj kosza, nogę, to jakieś mamy, widzę, opalanie na boisku. Któraś z Was w czymś brała udział?
Nie, my kibicujemy tylko. Tak samo.
Okej, dzięki.
Be in my eyes, be in my heart, be in my eyes, I, be in my heart. So now I think that I could love you back, and I hope it's not too late.
Cześć! Słuchajcie, co sądzicie o pogodzie, która Wam dzisiaj towarzyszy z okazji właśnie Dnia Sportu?
To znaczy ja osobiście uważam, że mogłoby być troszkę chłodniej, aczkolwiek lepiej, że jest tak jak dzisiaj, niż tak jak było wczoraj. Było zimno, padał deszcz, także dobrze, że jest na tyle ciepło, że możemy tutaj teraz być i grać sobie.
A powiedz mi, gracie jakieś mecze, czy po prostu tylko tak rekreacyjnie dla siebie?
To znaczy mamy plan zrobić rozgrywki międzyklasowe między pierwszakami, drugą klasą i między nami, czyli trzecią klasą. Takie rozgrywki, ale raczej takie przyjacielskie, bez żadnych takich, o matko, nagród i tak dalej.
Czyli raczej ten dzień chcesz spędzić aktywnie, czy raczej jak tutaj pozostali twoi koledzy i koleżanki na boisku opalając się?
To znaczy w planach mamy właśnie najpierw pograć trochę, a później raczej się poobijać.
Okej, dzięki bardzo. Co sądzicie o Dniu Sportu zorganizowanych dla naszych gimnazjalistów?
Tak, widać, że gimnazjaliści mają świetną tutaj zabawę, lecz jestem bardzo zbulwersowany, że Dzień Sportu nie jest też dla nas, że nie możemy wziąć udziału.
Mhm. A wiedzieliście o tym, że taka impreza ogólnie się dzisiaj odbywa?
Ja dowiedziałem się dopiero dzisiaj i mam nadzieję, że dla nas też coś będzie, może w czerwcu.
Mhm. Okej.
'Cause it's a long road to wisdom, but it's a short one to being ignored. Be in my eyes and be in my heart.
Okej.
To ja robię za tło.
Nie, nie, tutaj bliżej mnie, proszę, będę z wami rozmawiać. Już możemy, tak? Co sądzicie o Dniu Sportu, jaki odbywa się dzisiaj u nas w szkole dla gimnazjalistów?
Znaczy ogólnie no, fajna taka imprezka, trochę odpoczynku od lekcji.
Mhm.
No i to tyle praktycznie. Oby się nie popsuła pogoda.
A skosztowałeś już kiełbasy, która tutaj właśnie nasz pan woźny ją piecze i ładnie przyrządza?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale masz zamiar, mam nadzieję.
Tak.
Okej. A twój plan na dzisiejszy dzień sportu to raczej aktywne jakby spędzanie tego czasu, czy raczej będziesz odpoczywał i tak zwane lenił się?
Najbardziej. Tak pomiędzy.
Ale już masz jakieś plany, żeby coś zagrać? Bo widzimy, że na boisku są już jakieś rozgrywki kosza, noga.
Nie, takie coś raczej nie.
A co preferujesz?
No, raczej taki odpoczynek.
Co sądzisz o dniu sportu zorganizowanym dla gimnazjalistów?
Ale jestem w liceum. <laughs>
No właśnie dlatego pytam. Jakie masz zdanie na ten temat?
No fajnie, tylko że nam też by się przydało, bo trochę brakuje takiego wolnego. Cały czas lekcje, lekcje.
A jaką teraz masz lekcję?
Chemię.
Powodzenia.
Dziękuję. <laughs>
Czy samorząd licealny wiedział o tym, że dzisiaj odbywa się Dzień Sportu dla gimnazjum?
To znaczy samorząd liceum nic o tym nie wiedział, ponieważ samorząd liceum razem z samorządem gimnazjum ustaliliśmy wspólnie, że ten dzień odbędzie się razem. Po prostu 18 czerwca mieliśmy ustalony termin, wszystko już załatwialiśmy. Nie wiem, dlaczego wyszło teraz tak, że gimnazjum i liceum mają mieć osobno.
Ale jakieś święto dla liceum odbędzie się jeszcze w tym roku?
Tak, jest już ustalone. 18 czerwca na pewno będzie grill, tak zwany piknik ZAN.
Okej, dziękuję Ci bardzo. Jak ocenia Pani dzisiejszy Dzień Sportu?
To znaczy, wydaje mi się, że jest chyba nieźle, natomiast gimnazjaliści się chyba muszą jeszcze trochę bardziej zorganizować, chociaż już pewne rzeczy, co wymyślili, to udało im się zrobić. Teraz nam pouciekali, bo grają w kosza i sobie kibicują i mam nadzieję, że po prostu będą zadowoleni.
A Pani osobiście bierze w tych konkurencjach udział?
Ja jestem mało sportowa i chciałabym nie iść na zwolnienie, więc wolę nie ryzykować. Więc nie będę brała udziału, chociaż namawiają mnie na Twistera, ale ja po prostu jestem nieodpowiednio ubrana <laughs> na Twistera, także chyba sobie odpuszczę.
Dziękujemy Pani bardzo.
Bardzo proszę.
Takes a woman to make him Compromise. So be in my eyes, be in my heart, be in my eyes, I.
Czy podoba się panu praca?
Tak, w takich warunkach bardzo dobrze mi się podoba.
Tak? A sam smakował pan swoich tutaj...
Wyrobów?
Tak.
Bardzo smakowałem i bardzo dobre.
Tak? Dziękuję.
Polecam.
Tutaj co tu masz, co jesz? Karkówka.
Karkówka, tak, bardzo, bardzo mi smakuje.
Bardzo?
Mhm.
Czy nie dodałbyś tu nic? Wszystko jest...
Nie, wszystko jest git, bardzo ładnie. Jest bardzo dobrze wysmażona i ketchup daje też tego aromatu.
Czyli uważasz, że pan woźny spisał się na medal?
Tak jest. Razem z panem Mateuszem.
Okej, dzięki bardzo. Jak smakuje ci kiełbasa?
A dobra jest.
Czy uważasz, że powinna być jakaś bardziej doprawiona, czy taka, jaka jest, jest odpowiadająca, znaczy odpowiednia dla ciebie?
Tak, pasuje, jest dobra.
Czyli uważasz, że pan woźny, nasz pan woźny spisał się na medal?
Tak.
Dzięki.
So then we grew a little.
Jaka była pani rola w zorganizowaniu tego dnia sportu?
Jaka była moja rola? Może najpierw powiem tak, że każdy z nauczycieli ma tutaj swój udział. Jedni pracują przy grillach, inni tam są rozgrywki sportowe, jeszcze inni robią różne inne rzeczy. Natomiast ja byłam główno dowożącym kiełbaski na grilla, karkówkę, tudzież ciasteczka i inne rzeczy. Na razie, taka była moja rola. <laughs>
Czy uważa pani, że takie uroczystości, takie dni powinny odbywać się częściej u nas w szkole?
Myślę, że raz w roku to w zupełności wystarczy. Jeśli jest za często, no to wtedy to się odbywa kosztem nauki, tak? A szkoła jest po to, żeby się uczyć, a w międzyczasie można organizować takie małe przyjemności, które umilą naukę.
Dziękuję pani bardzo.
Nie.
Nie bójcie się, nie, no ale słuchajcie, bo...
Ale ja nie chcę odpowiadać.
No to ty koleżanka odpowie. No nie przestańcie, no kurczę, no nie, ja nie zadaję jakichś trudnych pytań, nie wiem, jakieś daty, jak pan Sobański czy coś. Tylko wasze zdanie, tak?
Niech pan Sobański.
A to jesteś jego córką, tak? Po prostu mówię, że to przykładowo, nie, że wiesz, że to jest postrach, że te daty, więc mówię, że... Tak, już? Jak oceniacie wasz dzisiejszy dzień sportu?
On jest super, no co, nic nie robimy, jest git.
A ty?
Nie mam zdania, jest fajnie.